Patrzcie na moją kamerkę. Tam na telefonie. Zmiana planów, będę nagrywać z innej gry Solar Smash 2, bo tamta mi się nie chciała włączyć. Bywa. <laughs> Okej. Tutaj się rozwala planety, będziemy rozwalać planety, tylko do tego muszę kamerę przesunąć. No i czekamy. Okej, ale fajna muzyczka w tej grze. Trochę przycisnę. Okej. Tutaj mamy sobie fajne rzeczy. Co by tu sobie wziąć do rozwalenia tej kamery? Znaczy, jakiej kamery? Planety Ziemi. Ja nie chcę Ziemi rozwalać. No to jest taka fajna planeta, nie będę jej rozwalać sobie, może rozwalimy Marsa. Mars nie jest fajną planetą. Może dla was jest fajną, ale ja jej nie lubię. Sobie księżycem w niej rzucimy. Lećcie księżycem. Ja polecę jako smok jeszcze ją atakować. Tu jest smok. Będziemy ją atakować. Po tobie, ziemia. Znaczy, jaka ziemia? Leciatka jest jeszcze. O nie, zgubiliśmy się. Okej. No to teraz może <coughs> zresetuję ją i wezmę sobie ziemię. Bo jednak na ziemi się lepiej rozwala. Sobie zrobimy z niej kwadrat. A, nie taki. Bardziej to będzie jednak prostokąt. Trochę to za dużo. Idealnie! Ja tu tak sobie to przytnę. Nie, to jest okropnie. Nie da się w ten sposób. Trzeba działać inaczej. Meteor. Albo księżycem. I tu jeszcze trochę. No, żeby jak najwięcej poleciało. Żeby zniszczyć tam część. Burzę też trzeba postawić. No, tutaj meteoryty to jest i tak patrzę.
Mam nadzieję, że się teraz coś chociaż rozwali trochę. Mam nadzieję, że teraz to się chociaż trochę rozwali. To już prawie 4 minuty trwa film. O, no 4. Sobie to przytniemy laserem, przytniemy sobie. Żeby była równa, bo chcemy z nią przecież prostokąt zrobić. O, jeszcze ktoś na niej żyje, ale zaraz. No nikt nie będzie na niej żył. Smutne. Zwierzęta umrą. To będzie takie smutne. Tylko te cząstki jeszcze trzeba zrobić. Tyle się rozwali. A, rozwali. Jeszcze ta strona. No tutaj to już laserem pójdzie. Okej, na razie tak wygląda nasza ziemia. To teraz, no już jak widać nikt na niej nie żyje, to teraz nie tak będziemy ją inną stronę rozwalać. Czekajcie. Teraz tak będziemy rozwalać. Bierzemy laser i niszczymy. Oczywiście zamieniłam sobie na fioletowy kolor, bo taki jest lepszy niż zwykły pomarańczowy. Trochę to długo trwa. Szkoda, że nie można sobie większej mocy zmienić na tym laserze. A teraz druga strona. Widzicie tą okropną górkę? Widzicie tą okropną, malusieńką górkę, która jest o tu? Ona tu nie może zostać. Wiecie co trzeba z nią zrobić? To. I już jej nie ma. No i teraz będziemy to przycinać tu. To już szybko pójdzie. Więc nie będę robić cięcia. No i cyk. Nie wiem, co tam było wcześniej, co powiedziałam przed chwilą. Nie wiem, co to było, ale okej, nieważne. Cyk, myk, pyk. Gotowo teraz tu. No i już prawie skończyliśmy. Jeszcze będziemy ją zamrażać i rozwalać. I to...
Jest nasza piękna. Czekajcie. To jest nasza piękna ziemia. Jeszcze lepiej, jak sobie zamrozimy ją, tylko sobie powiększymy rozmiar. Oczywiście na fioletowo ją zamrażamy. Cyk, pyk, myk. To jest nasza ziemia. No już prawie zamroziliśmy całą ziemię. Jeszcze tu trochę trzeba poprawić. I tutaj. Ja tak krzyczę nagrywam tą i to. No, żeby było mnie słychać dobrze, a więc będę krzyczeć. Bo ja nie wiem, czy mnie słychać, czy nie. Czy mnie słychać głośno, czy cicho. Więc będę krzyczeć. Jak będzie dla was za głośno, możecie sobie przyciszyć. A teraz tą ziemię będziemy rozwalać. Patrzcie. UFO weźmiemy. Leci! I co się stanie? Zobaczycie, ja nie wiem. Bo już nie pamiętam. Aha. To się stanęło, no. Nasza ziemia jest zamrożona, to trudno ją rozwalić, a więc zrobimy to. Ha! <coughs> I zaczniemy. Reklama była, musiałam zrobić cięcie. Teraz zaczniemy ją rozwalać. Co to jest, to ja nie wiem. To jest chyba coś nowe. No, to jest coś nowego. Wezmę tylko tą ładną planetę. Jaka duża! Moja ulubiona to jest planeta. No świetna jest. Sobie wezmę... Co to jest? O! Coś nowego! Wow! Uuu! Piękne to! Polecam tą grę. Okej, będziemy dalej rozwalać. Zacięło się! Nie działa! Czekajcie.